Cześć, dzień dobry, fajnie, że jesteś, witam Cię na moim kanale o tytule Fajnie, że jesteś dzisiaj. Ciąg dalszy dramatu, który się rozgrywa e, wtedy, kiedy gramy w grę pod tytułem Ratownik, kat lub wybawca. I te role są bardzo płynne tak naprawdę. W ciągu jednej rozmowy e, czasem z ofiary przechodzimy w oprawcę, z oprawcy w ofiarę, czy w ratownika, także to bywa bardzo dynamiczne. Dzisiaj poopowiadam chwilę o ofierze. Czyli mamy tą ofiarę, ofiara jest taka biedna, taka niezdecydowana, taka nieogarnięta, taka nie wie co zrobić, taka ojeju, ojeju, ona by chciała coś może zrobić, ale nie wie, nie ma pomysłu i tak dalej, i tak dalej. No, jak jesteśmy tą ofiarą, to jesteśmy kąskiem tak naprawdę dla i kata, i dla ratownika, bo ofiara by nie funkcjonowała bez kata. Ona musi mieć tego kata wokół, gdzieś w swoim tutaj otoczeniu, żeby dalej mogła być tą ofiarą, żeby dalej mogła zrzucać no, na to swoje nieszczęście jakiegoś prześladowcę, tak? Ma jakiegoś prześladowcę, no i ona dalej musi być tym ojeju. A ratownika potrzebuje, żeby dalej mogła być e, taka niezdecydowana, taka ojeju, taka mm, nie musząca podejmować chociażby odpowiedzialności i siedzieć za sterami swojego życia. Więc yy, no, ofiara akurat nie funkcjonowałaby ani bez kata, prześladowcy, ani bez ratownika, takiego wybawiciela, tak? Więc jesteśmy sobie tą ofiarą yy, i ofiara jest jaka jest. Ona już taka jest. I prawdopodobnie albo przez część swojego życia, zanim sobie tego nie uświadomi, no albo po prostu jedzie na takich emocjach i, i, i chce być taka właśnie nieodpowiedzialna za swoje życie, taka, że to życie właściwie nią kieruje, że ona jest taka ojeju i znajdą się ludzie, no bo to jest taka dynamika, tak? Znajdą się ludzie, którzy będą chcieli jej powiedzieć, jak ma zrobić, co ma zrobić. I tak rozpoznasz tak naprawdę ofiarę, że jeśli nawet dasz jej piękny pomysł na wyjście z tego, z tego stanu, niech będzie, że twój mąż, prześladowca, jest twoim katem, że jest ci naprawdę bardzo, bardzo z nim źle. I spotykasz się z przyjaciółkami i jesteś ojeju, ojeju, ojeju. I któraś z nich, bardziej ogarnięta, <clears throat> daje ci a, złote rady. Ratowniczka, tak? E, I ona by założyła z tobą tą złotą kartę i pojechała z tobą na policję e, i jakby dała ci pomoc, dała ci tą rękę, podała ci tą rękę i ona by ci nawet przenocowała i, i znalazłaby ci e, tanie lokum i w ogóle by ci znalazła to lokum. Ona by powiedziała, że u kuzyna możesz się na chwilę e, zatrzymać i naprawdę mnóstwo rozwiązań. I tak, tak jakby poznasz tą ofiarę, że nawet jak masz y, te dobre przykłady, masz tą dobrą pomoc, masz w sobie, y, masz wokół siebie osoby, które chętnie tobie pomogą, y, ty dalej nic nie robisz. Czyli ty wolisz biadolić, nie brać odpowiedzialności i tak naprawdę nic nie zmieniać, bo coś ci daje to, że jesteś e, dalej, tkwisz, będąc osobą dorosłą tak naprawdę zostajesz nie, nieodpowiedzialna. Nieodpowiedzialna za swoje decyzje, nieodpowiedzialna za swoje życie. Więc ty chcesz biadolić i marudzić na swojego męża, prześladowcę, e, czy koleżankę w pracy, która mm, naprawdę jest dla ciebie upierdliwa, złośliwa i tak dalej, i tak dalej, ale mówisz o tym swoim psiapsiółkom. Nie skonfrontujesz się, nie pójdziesz do szefa, nie pogadasz z tą koleżanką w pracy, tylko będziesz jej obrabiać dupę za jej plecami. Z inną koleżanką w pracy może. Okej, ale nie z nią. Bo co by to było? Trzeba by było wziąć odpowiedzialność, bo może ta koleżanka e, zmieniłaby front, może by coś się zmieniło, może trzeba by było e, spojrzeć na swoją stronę, bo może tak naprawdę to ona nie jest złośliwa, tylko czegokolwiek od ciebie wymaga, to ci nie pasuje, więc z której strony by nie spojrzeć, ofiara nie chce brać odpowiedzialności i tak naprawdę nie chce niczego zmieniać, bo życie się tu zadziewa i czasem po prostu jesteśmy w ciemnej dupie i jest kiepsko, nie mówię, że nie. I przez chwilę chcemy być tacy ojeju, ojeju. Po prostu, no, no bywa, no życie się zadziewa. Ale kiedy spotykamy na swojej drodze osobę, która chce nam pomóc, my chwytamy za tą rękę i wyciągamy się z tego ojeju, ojeju i ja tak mam, i ja nic nie mogę, i ja jestem taka biedna, i że życie mi się zadziewa. I jakby wychodzimy na powierzchnię. Tak poznamy ofiarę. Jeszcze raz to podkreślę. Tak poznamy ofiarę, że ona chce być e, tym, w tym swoim ojeju i w tym o ja biedna. I ty mi, mi wyślesz dziesięć linków e, z samochodem, dziesięć linków do kupna e, czy wynajęcia mieszkania, bo mi jest tak źle z tym mężem, który po prostu tak mi dokucza i jest tak źle. Albo mieszkam w, w tym mieszkaniu, które wynajmuję, jest tak do dupy.
I mój pan, który, od którego wynajmuję, jest taki po prostu straszny i zawsze przychodzi i wydziwia i jest w ogóle jakiś tam, albo sąsiedzi są hałaśliwi, albo mam psa i on zawsze na nie, y, mam, mam psa w korytarzu i on zawsze na mnie szczeka i to jest takie uciążliwe. A ja mówię, jakby i w czym problem? Wynajmujesz to mieszkanie, to się wyprowadź. Ale, ale jak to? No tak, wyprowadź się. Potrzebujesz pomocy? Pomogę ci. Jakby... Jakiej pomocy potrzebujesz? Ratownik zrobi za ciebie sto rzeczy. Na gotowo. Ale empata jakby raz drugi ciebie może wysłuchać. Ale da ci jakiś pomysł albo zapyta <clears throat> po prostu, jak może ci pomóc w tej sytuacji. I jeśli znajdzie przestrzeń, to on tobie pomoże. Tylko chwyć to, chwyć się tego. Spróbuj e, chwycić właśnie tą wędkę i zrób coś. Weź odpowiedzialność za swoje życie. Nie podoba ci się sąsiad, nie podoba ci się to, że pies na ciebie szczeka na klatce, nie podoba ci się to, że po prostu robią imprezy co weekend, nie podoba ci się to? To się wyprowadź. Możesz, bo już jesteś teraz dorosłym człowiekiem i możesz wziąć odpowiedzialność za swoje życie. Serio. Możesz. Tym się różni ofiara od osoby, której po prostu przydarzyło się życie, że ofiara chce w tym tkwić i ofiara nie funkcjonuje bez kata, bez którego nie byłaby taką ofiarą, nie miałaby na co zganiać swojego biednego losu, nie funkcjonuje też bez e, ratownika, który ją ratuje jednak z opresji, szuka tej lepszej pracy, e, wynajmuje mieszkanie, załatwia jakieś sprawy urzędowe, zawozi, odwozi, przywozi, robi zakupy. No kurczę, trzeba by było wziąć odpowiedzialność za swoje życie. No niewygodne. Więc e, ofiara lubi się spotkać z przyjaciółkami i napsioczyć, i pomarudzić, i ojeju, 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 i ja biedna. I taka chcę zostać, bo mi to pasuje, bo ja czerpię z tej e, pozycji bardzo dużo profitów, tak? Uwagę, ważność, a jestem taka wyjątkowa. Ego się cieszy, bo jestem wyjątkowa albo wyjątkowa w tej swojej czarnodupności, albo wyjątkowa w tej właśnie wyjątkowości i fajności, więc skoro ta fajność i wyjątkowość jest tak daleko, to chociaż będę wyjątkowa w tej swojej czarnej dupie. I ego dalej się cieszy, bo ja jestem ojeju, ojeju, level max. Tylko mnie to się przytrafiło, tylko ja miałam takich toksycznych rodziców i całe życie na nich zgonię. I to przez nich nie potrafię sobie ułożyć życia, przez nich nie potrafię sobie znaleźć pracy, partnera, ciągle jestem w czarnej dupie z długami, bo oni kupili mi, mi mieszkania.
No, jakby przez nich, oczywiście, że przez nich. A gdyby tak odwrócić to i dzięki temu, że masz takie dzieciństwo za sobą i sobie poradziłaś, zobacz, jakie masz mocne strony i idź w tą stronę. Rozkmiń swoje mechanizmy. Ja wiem, że Ci to pasuje, być w świecie ofiar, ale zobacz, jak to jest być wreszcie u ster swojego życia. To też smakuje, tak? Wiąże się z odpowiedzialnością, tak? Wiąże się z decyzjami. Ale jeśli Ci to przeszkadza, da się z tego wyjść. Nie raz, nie dwa, nie dziesięć, jeszcze upadniemy na tej drodze, a i owszem, ale w końcu się nauczymy. Tak jak nauczymy się języka, nauczyliśmy się chodzić, nauczyliśmy się mówić, e, nauczyliśmy się komunikować, nauczyliśmy się pracować w pracy, która przecież kiedyś musiała być nową pracą. Więc upadniemy, podniesiemy się, ale ważny jest kierunek. Więc jeśli tobie, ofiaro, e, przestaje to się podobać w jakiś sposób, to zaczynasz stawiać granice swojemu mężowi, e, prześladowcy. Jemu się to oczywiście nie podoba, a i owszem, więc niektóre relacje się odklejają, e, bo ty faktycznie dla kogoś możesz być e, okej, dzięki temu, że jesteś taka słaba, taka nieporadna, e, żywią się tym, że mogą poczuć się ważni i wyjątkowi, bo są tacy sprawczy przy tobie, przy tobie, ale no to jest gra. W trójkącie dramatycznym e, niestety każdy przegrywa. I ratownik, i kat, i ofiara. Więc e, jeśli chcesz wyjść e, z tej roli ofiary, e, ukochuj siebie, umiłuj siebie, e, postaw na swoje dobre strony, na swoje mocne strony, na swoje pasje, na swoje życie, na swoje zainteresowania. Zacznij stawiać zdrowe granice e, mężowi w pracy, e, dziecku, e, toksykom. Stawiaj granice. Zobacz, co lubisz. Poznaj swoje self, tak? Stań się dorosłym w tej dorosłości, e, a nie tylko właśnie taką ofiarą, ojeju, ojeju, co jej się przydarza. I kiedy przestaniesz być ofiarą, kat nie będzie miał co robić tak naprawdę. Albo zmieni swoje postępowanie i zachowanie, no albo po prostu drogi się rozjadą. No chyba, że Ci to pasuje, tak? Bo przynajmniej są portki w domu. Więc tak, ofiara nie funkcjonuje bez kata. I ofiara nie funkcjonuje bez ratownika, no bo przecież coś musi zrobić. Ktoś za nią te rachunki musi płacić, ktoś za nią e, musi znaleźć tą pracę, to mieszkanie, ktoś musi pójść do tego sąsiada i załatwić, żeby był cicho. E, ktoś musi pojechać z psem do weterynarza, ktoś musi zająć się dorosłymi sprawami, prawda? W końcu.
E, więc nie mówię, że będzie lżej, ale będzie bardziej świadomie. Smakuje e, to życie inaczej. Wtedy, kiedy bierzemy odpowiedzialność za e, swoje życie. Na pewno, zdecydowanie. Ale tak jak powiedziałam, ofiara potrzebuje i kata, i potrzebuje ratownika, żeby funkcjonować. Jeśli chcemy z tego wyjść, stawiamy granice, ukochujemy siebie, świadomie rozkminiamy swoje mechanizmy, również styl przywiązania, to jest kolejny mechanizm po prostu przetrwaniowy, tak? Styl unikający i styl lękowy. I generalnie wychodzimy ze świata ofiar, przestajemy być ofiarą i a, jakby patrzymy na swoje zasoby, patrzymy na swoje atuty, tak? A nie na swój cień, na to, że ja już nigdy, a mnie już nigdy, ja po prostu nic nie mogę, bo miałam takie dzieciństwo, kropka. Więc e, dla chcącego nic trudnego, od jutra e, zaczynamy, albo od dzisiaj, co wy na to, tak? Także patrzymy na swoje atuty, ukochujemy siebie, stawiamy granice i wychodzimy wreszcie ze świata ofiar. Buziaki, fajnie, że jesteś. Dzięki za dziś, pa!